Dobre życie rodzi się z pragnień, a każde Twoje marzenie jest dane Ci wraz z mocą do jego realizacji. Co Ty na to? Co by się stało, gdybyś uwierzyła w te dwa przekonania? Przyznam szczerze, że ja jakiś czas temu uwierzyłam, uznałam, że są one dla mnie prawdziwe i że tak chcę, żeby było. No i zaczęła się dziać magia. Dzisiaj kilka słów o tej magii chciałabym Ci opowiedzieć, a tymczasem witam Cię bardzo serdecznie w przestrzeni bogatego życia. W tym nagraniu właśnie będę opowiadała o pragnieniach, o relacji serca i rozumu, o tym, w jaki sposób serce może prowadzić Cię dalej, dużo dalej niż um, poza takie wydeptane pastwisko, jak ja to lubię <laughs> nazywać, poza Twoją strefę komfortu, poza to wszystko, co znasz, jesteś w stanie przewidzieć, poznałaś już i jest dla Ciebie oswojone. Nazywam się Anna Pawińska-Michałek i od dwudziestu lat towarzyszę kobietom w tym, żeby mogły stawać w pełni swojej mocy i właśnie sięgać odważnie po więcej w swoim życiu. I aktualnie, dzisiaj właśnie, jestem po pierwszym dniu bezpłatnego wyzwania, które zorganizowałam z okazji siedemnastych urodzin mojej firmy Bogatego Życia. To wyzwanie nosi tytuł, który już przed momentem usłyszałaś, usłyszałeś, czyli Dobre życie rodzi się z pragnień i jest um, przeznaczone dla osób, które mają poczucie, że utknęły w swoim życiu, a chcą sięgnąć po więcej dla siebie, chcą ruszyć w stronę właśnie tego życia pełną piersią, tego czucia, że ja żyję, tego wyjścia poza swoje ograniczenia, poza swój płot, który został wybudowany w ich strefie komfortu i dać się poprowadzić sercu. Z czym to się wiąże? Myślę, że często jesteśmy obdarzani ostatnio właśnie w tej przestrzeni medialnej, w przestrzeni kulturowej taką wizją realizowania marzeń, że jest to coś takiego, co dzieje się praktycznie samo, co jest zawsze i wszędzie przyjemne, <laughs> co jest łatwe i co nie wymaga od nas mierzenia się z takimi zagadnieniami jak ryzyko, z takimi za-, zagadnieniami jak trudy różnego rodzaju, Z tym, że po drodze mogą spotkać nas przeróżne przygody, mówiąc dramatycznie, łącznie z utratą życia i zdrowia, bo i są takie marzenia, które ocierają się o tego typu granice naszych doświadczeń życiowych. I widzimy na Facebooku albo na Instagramie już tych zwycięzców, czyli kogoś, kto um, zrealizował swój cel, kto świętuje, kto celebruje, natomiast rzadko kiedy widzimy drogę, która doprowadziła tą osobę do zrealizowania swojego pragnienia. Ja chciałabym się z Tobą podzielić takim wglądem i z mojego życia osobistego, i z pracy z moimi klientami, że co się dzieje, kiedy pozwalamy, żeby serce zajęło miejsce kierowcy w naszym życiu. Ono rzeczywiście prowadzi nas poza granice naszych dotychczasowych doświadczeń, czyli w nieznane. Jeśli ruszymy w taką podróż, którą lubię nazywać podróżą bohaterki, no to wkraczamy w tą przestrzeń, gdzie nie wiem, nie przewidzę wszystkiego, gdzie życie może mnie zaskoczyć, in plus i in minus, gdzie mierzę się też ze swoimi możliwościami, z granicami, jakie mam osobistymi, z taką swoją pojemnością emocjonalną i na szczęście, ale też i na tak zwane nieszczęście. I kiedy pozwalam się prowadzić sercu, to ono rzeczywiście jest w stanie mnie poprowadzić dużo dalej, nawet w te przestrzenie, których zupełnie sobie nie jestem w stanie teraz wyobrazić. Osiągamy wtedy więcej. E, osiągamy takie mm, momenty, w których same jesteśmy zadziwione tym, e, że to się dało, <laughs> że ja tak daleko właśnie doszłam, że mogę mieć te wszystkie rzeczy, o których marzyłam, że to jest realne, mm, że to jest już w moim doświadczeniu, że to jest oswojone. I w ten sposób rozszerzamy siebie. W ten sposób wychodzimy z takiego wewnętrznego zacisku, z tego właśnie wydeptanego pastwiska. Przeskakujemy te różne płotki i kolejne etapy wtajemniczenia w bogactwo i obfitość życia prezentujemy sobie, wchodząc w takie następne, kolejne inicjacje. Inicjacje do pewnych wartości, do pewnych jakości, które gdzieś tam na dnie naszego serca albo w duszy nam po prostu grają, czyli zbliżamy się do takich jakości, których pragniemy, których chcemy, które są dla nas ważne.
Niektórzy chcą więcej miłości, niektórzy chcą więcej bogactwa, niektórzy chcą więcej adrenaliny, nowości, mądrości, wrażeń. Przeróżne mamy tutaj swoje pragnienia serca i teraz pytanie, czy ja pozwolę się poprowadzić sercu do tego, co mi właśnie podpowiada. A jeśli się pozwolę poprowadzić, to wtedy będę potrzebowała znaleźć najkrótszą, najłatwiejszą i najbezpieczniejszą drogę do tego. I tu wkraczamy w przestrzeń analizy i rozumu. Po to nam jest dana ta umiejętność, ta funkcjonalność w naszym egzystowaniu na co dzień, żeby to rozum asekurował te pomysły, te ścieżki, które wybiera serce. I jeśli pozwolimy sobie pomyśleć w taki sposób o tych różnych funkcjach, innej dla serca, a innej dla rozumu, to wtedy mm, zaczynamy widzieć, że i serce, i rozum ma swoje miejsce w tym wesołym autobusie, w którym jedziemy poprzez kolejne dni życia, że rozum może być świetnym bodyguardem i nas ochronić przed pewnymi zagrożeniami, uniknąć pewnych wpadek na tej trasie, zminimalizować ryzyko, zabezpieczyć, znaleźć właśnie te skróty. I po to nam jest jako takie ciało doradcze. Natomiast serce, które nie zna granic, które właśnie prowadzi nas w nieznane, które pokazuje, nagłaśnia to wołanie świata, życia, losu, Boga. Chodź tutaj, to jest Ci przeznaczone, tu jest Twoje miejsce. Stań właśnie w pełni swojej mocy, swoich talentów, zasobów, e, wartości, które Ciebie sprowadziły na tą planetę. Doświadczamy wtedy tych egzystencjalnych pytań e, i odpowiedzi na nie, po co ja tutaj w ogóle jestem? E, czemu służy fakt, że ja żyję? Kim ja mam się stać w swoim życiu? Do czego jestem powołana, wezwana, co mam wnieść w życie swoje i innych, w jaki sposób mogę się rozwinąć z tymi potencjałami urodzeniowymi, z którymi przyszłam na świat, żeby na koniec życia mieć poczucie właśnie spełnienia, satysfakcji i tego, że zrobiłam najlepszy użytek z kart, które dał mi los, Bóg czy natura. Rozegrałam <laughs> nieźle tą partię, doświadczyłam siebie, poszerzyłam siebie o takie wartości, jakości, które są dla mnie ważne. I jeśli uznajesz, że mamy kolejne wcielenia, to W następnym odcinku już jestem z tą mądrością dla siebie, dla swojej duszy, na ścieżce swojego oświecenia i już mogę kolejne, inne wartości wnosić w świat tym, że e, zaczynam całą przygodę z następnym wcieleniem od nowa. I w ten sposób, uznając taką koncepcję, że doskonalimy się, że rozszerzamy się, że idziemy w stronę miłości, światła, oświecenia, jakkolwiek nazywasz dla siebie ten cel naszej ludzkiej drogi życiowej, to wtedy rzeczywiście mamy to poczucie, ja żyłam pełną piersią, ja pozwoliłam sobie na to, żeby serce mnie poprowadziło, ja pozwoliłam sobie doświadczyć tego wszystkiego, co było dla mnie możliwe i dostępne. Ja miałam odwagę po to sięgnąć. I teraz bardzo lubię takie tłumaczenie słowa odwaga, które zakłada, że odchodzimy od wagi, czyli jesteśmy ciut dalej od wagi. Waga to jest właśnie ta kalkulacja, to szkiełko i oko, ta taka przewidywalność, struktura, zaplanowanie, ta stabilność. I jeśli pozwolę sobie troszkę odejść od um, karmienia w swoim życiu tej wagi, tej równowagi, tej stabilizacji, tej przewidywalności, to odsłania się ta przestrzeń dzika, nieznana, tej przygody, tego ryzyka, tej nowości. I kiedy odchodzę od wagi, to wtedy przekazuję pałeczkę sercu i mówię: prowadź. I cóż w tym sercu często znajdujemy? Dla mnie bardzo odkrywcza była taka myśl, że ja nie muszę uzasadniać sensowności swoich pragnień. Ja nie muszę sobie nawet, a już tym bardziej innym tłumaczyć, dlaczego chcę tego, czego chcę. Dlaczego chcę mieć trampolinę? Dlatego, że chcę <laughs> skakać. Dlaczego chcę nauczyć się tańczyć? Dlatego, że jest to dla mnie przyjemne, że czuję wtedy e, najbardziej swoją kobiecość, swoją witalność, że jestem w pełni swojej mocy, że chciałabym w takiej energii być na co dzień, e, że chciałabym mieć poczucie, że umiem tańczyć. Dlaczego chcę umieć kierować na przykład samochodem? Bo mogę tutaj użyć pewnych argumentów, ale tym ostatecznym, najważniejszym argumentem, argumentem powiedziałabym nie z przestrzeni rozumu, tylko z czucia i z serca jest to, że ja chcę doświadczać siebie jako kierowcy, że ja chcę doświadczać siebie jako tancerki, że ja chcę doświadczać życia jako tej jakości, którą mam, kiedy skaczę na trampolinie, kiedy czuję flow, kiedy jest mi przyjemnie, kiedy czu-, jestem w lekkości, kiedy się śmieję, kiedy się cieszę. Więc um, jeśli do tej pory uważałaś, że należy uzasadnić swoje marzenia i pragnienia, że one muszą mieć racjonalny sens, cel i do czegoś prowadzić, to chciałabym Cię zwolnić z tego obowiązku i mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie taka wielka ulga jak dla mnie kiedyś. Nie muszę nawet rozumieć, dlaczego ja chcę mieć tą trampolinę, albo malować, albo nurkować, albo e, mówić do ludzi na YouTubie o tym, że pragnienia są ważne. Po prostu ja tego chcę. I to wystarczy. Jeśli dajemy sobie takie piękne prawo do tego, e, że mogę i mam możliwość pójścia za swoim pragnieniem, że nie muszę realizować określonego celu, że mogę cieszyć się drogą, wtedy okazuje się, że ta przygoda zwana życiem może być dla nas osnuta jeszcze mocniej w przyjemności, lekkości, w przepływie, w radości, w, w takim mm, poczuciu obfitości, we wdzięczności. Nie, nie skupiamy się wtedy na osiąganiu kolejnych celów, na wyciskaniu z siebie jakichś wyników, na tym, żeby zrealizować plan od A do Z, tylko skupiamy się na drodze. Jest też takie piękne powiedzenie, że osiągając cel, mijasz się z całą resztą. I teraz pomyśl o tym, jak duża może być ta cała reszta, którą często ignorujemy albo traktujemy jak taką orkę na ugorze, że no dobrze, mam jakieś pragnienie serca, coś bym chciała, jest jakieś marzenie i ja muszę tam dojść jak najszybciej, jak najsprawniej i cisnę, tak? I siebie puszuję i po prostu wymagam od siebie realizacji tego celu na cito. A kiedy, owszem, mam zapaloną tą iskierkę, pragnienie mnie prowadzi, mam tą swoją latarnię morską, ale też yy, postanawiam cieszyć się drogą, czyli patrzeć wokoło, co ja mijam, yy, kto jest na mojej ścieżce, jaką przygodę mogę gdzieś tutaj w międzyczasie <laughs> jeszcze odbyć, o co mogę się poszerzyć, yy, czego mogę jeszcze doświadczyć, jak siebie mogę ubogacić. To wtedy się okazuje, że to sięganie po nasze pragnienia przestaje być takie podciśnieniem, przestaje być taką presją i mm, szczególnie dla kobiet być takim wymaganiem mocno osadzonym w energii męskiej, skoncentrowanym na wynik, może nawet na rywalizację, właśnie na tą praktyczność, skuteczność, a zaczyna być tą wielką przygodą, tą przyjemnością, tym cieszeniem się życiem. I chciałabym Cię zostawić z taką myślą, z taką ideą, że życie ma być przyjemne, że życie ma być prowadzone przez iskierki radości. I teraz możesz się zastanowić, co Tobie sprawia radość, co jest dla Ciebie przyjemne, co Ciebie rozszerza, dodaje Ci energii, powoduje, że na samą myśl się prostujesz, uśmiechasz i masz ochotę iść w tym kierunku. Co jest dla Ciebie takie właśnie przywracające Cię do życia, powodujące, że się stawiasz do swojego życia, że chce Ci się wstawać rano. To jest właśnie ten poziom, w którym um, pragnienia naszego serca um, stwarzają nasze dobre życie. Nie są jakąś fanaberią, jakimś dodatkiem, jakimś takim właśnie marzeniem, które należy włożyć między bajki, albo sięgnąć po nie tylko wtedy, jak jest trudno i pofantazjować trochę, że um, osiągnęłam coś, czego na ten moment nie mam. To nie jest taka um, jaskinia, w której możesz się ukryć i przez chwilę jest ci tam ciepło i wygodnie, ale tak naprawdę wracając do swojego tak zwanego codziennego życia, nie doświadczasz tych jakości, bo nie wybrałaś się w tą przygodę, w tą podróż zwaną realizacją swojego pragnienia. Nie wskoczyłaś na tą ścieżkę do zrealizowania swojego marzenia. W związku z tym realnie się nie poszerzasz, nie rozkwitasz, nie karmisz siebie tym wszystkim, co potrzebujesz, aby cię zasiliło, żebyś mogła sięgnąć po to konkretne marzenie, ten cel, tą aspirację, która ci w duszy gra. Zachęcam Cię dzisiaj do takiej prostej praktyki, żeby na chwilkę przysiąść, skupić uwagę na sercu, pozwolić rozumowi odpocząć na kanapie, posadzić go na tylnym siedzeniu i wsłuchać się w swoje serce. Czego Ty tak naprawdę chcesz? Do czego Cię woła serce? Nie musisz tego uzasadniać, jak już wiesz, nie musisz też cenzurować i myśleć, czy to prawdziwe, czy to realne, czy to osiągalne. Po prostu posłuchaj, co Ci w sercu gra. To jest taki pierwszy krok, ważny krok, który dopuszcza serce do głosu, który zaczyna odbudowywać Twoją relację z sercem, bo zaczynasz słuchać siebie, czego ja pragnę, co powoduje, że czuję się bardziej żywa, co mnie ubogaca, raduje, właśnie doenergetyzowuje, sprawia mi przyjemność. Mogą być to małe rzeczy typu pogłaskanie psa albo kota, wystawienie buzi na słońce, albo zjedzenie czegoś pysznego, co sama potrafisz przyrządzić, ale mogą być też to takie um, jakości, takie plany, które są przez um, dużą literę pisane. Czyli na przykład e, chciałabym pomagać ludziom w tym, żeby byli bardziej zdrowi. Chciałabym e, towarzyszyć innym w tym, żeby e, na przykład rozwijali swoją umiejętność X, Y i Z. Chciałabym e, móc zbudować to, to i to w swoim życiu. Na przykład dobrą relację, na przykład um, takie poczucie się sama ze sobą, w którym um, odnajduję przyjemność w byciu w swoim ciele, w którym cieszę się tym, jak wyglądam, kim jestem, jakie mam zasoby i talenty, w którym doceniam siebie. Więc e, przeróżne możemy mieć marzenia i pragnienia. Spróbuj się wsłuchać w swoje i pozwolić się poprowadzić sercu. Więcej na ten temat mówię w bezpłatnym wyzwaniu, które, jak już wiesz, zaczęło się dzisiaj na facebookowej grupie. Jeśli serce Cię tam woła, to zapraszam serdecznie do dołączenia. Nagrania będą dostępne do piętnastego listopada. Będzie można odsłuchać, jeśli nie możesz być na żywo na live'ach. No i pozwolić sobie podmuchać w Twoje skrzydła. Pozwolić sobie na to, żeby wzmocnić swoją pewność siebie, poczucie własnej wartości, osadzenie się w sobie, um, czute po to, żeby odważniej ruszyć w stronę swoich marzeń, żeby żyć pełną piersią, żeby otwierać się na bogactwo i obfitość życia. Tego bardzo serdecznie Ci życzę. Jeśli uważasz, że to nagranie jakoś Cię wsparło i dodało Ci animuszu, energii i odwagi, to zostaw proszę dla mnie sygnałek od siebie albo podziel się tym nagraniem z kimś, kto jest Ci bliski i potrzebuje właśnie takiej energii na dzisiaj. Do usłyszenia w następnym odcinku. Wszystkiego dobrego.